Piotr ze S O P W dziesięć przerywa milczenie w sprawie rozwodu. Tracę cierpliwość. Lada moment startuje nowa edycja programu, który wzbudza spore emocje, ślubu od pierwszego wejrzenia. Tymczasem jeden z najbardziej kontrowersyjnych uczestników show z dziesiątego sezonu żali się, że nie może uzyskać rozwodu. Piotr Miechowski ma pretensje nie tylko do partnerki, ale i produkcji programu. Agata i Piotr zostali małżeństwem w dziesiątej edycji ślubu od pierwszego wejrzenia. Od początku ich relacja wzbudzała sporo emocji i kontrowersji. Przed kamerami nie szczędzili sobie ostrych słów, a finalnie podjęli decyzję, że nie będą walczyć o ten związek. Pod koniec ubiegłego roku zapadła decyzja o rozwodzie. Ostry konflikt Agaty i Piotra ze ślubu od pierwszego wejrzenia. Napięta relacja między Agatą a Piotrem nie zakończyła się z finałem programu. Okazało się bowiem, że mężczyzna, który po ślubie przyjął nazwisko żony, po rozstaniu z nią nie zamierza z niego rezygnować. Trudno jest w tej chwili przekreślić całą rodzinę, z którą mam do dzisiaj kontakt zresztą, przekreślić wszystkich ludzi o takim nazwisku ze względu na to, że nam się nie udało. Czy to jest nasza wina wspólna, czy to Agaty wina, czy moja, to jest nieistotne w tej chwili. Także został Piotr Miechowski i Piotr Miechowski już pozostanie przez najbliższy przynajmniej czas, podkreślił Piotr. Agata nie kryła oburzenia taką decyzją. Piotr ze ślubu od pierwszego wejrzenia ujawnia kulisy rozwodu. Piotr jest dość aktywny w mediach społecznościowych. Co jakiś czas organizuje dla swoich obserwatorów popularne Q A. Podczas ostatniej serii pytań, jeden z internautów był ciekawy, czy jego stosunki z Agatą uległy poprawie. Pojawiła się również kwestia rozwodu. Uczestnik ślubu od pierwszego wejrzenia ujawnił, że nadal nie doszedł on do skutku. Powodem ma być brak kontaktu z Agatą, ale też brak działań w tej kwestii ze strony produkcji. Nie mamy żadnego kontaktu, tak samo w kwestii rozwodu się nie interesuje, odpowiedział Piotr i dodał. Nie mamy rozwodu, nic się nie dzieje, a ja powoli tracę już cierpliwość na produkcję. Kontaktowałem się, to zganiali niby na adres, że nie dochodzą listy. Mimo podania adresu pracy również zero kontaktu, redaktor. Pisownia oryginalna.
Jedna z osób dopytała się Piotra, dlaczego produkcja ma być zaangażowana w ich rozwód. Odpowiedź jest zapisana w podpisanej umowie z produkcją, wyjaśnił.